Cześć, witajcie w moim kolejnym odcinku. Dzisiaj wybrałem się na spacer, ponieważ wyszło w końcu słońce, jest piękny dzień, więc czemu nie skorzystać i nie wybrać się na zdjęcia. Czy mi się uda się coś sfotografować, zobaczymy. Wybrałem się na teren leśny, trochę tutaj takich mokradeł, staw. Może uda się coś ciekawego sfotografować, więc zapraszam na odcinek. Jak widzicie, przebrałem się, a to dlatego, że dostrzegłem zająca. Więc stwierdziłem, że się przebiorę i poczekam na niego w przebraniu. Rozstawiłem statyw, aparat i zobaczymy, czy wyjdzie. Posiedzę trochę. Jak nie, to idę dalej, ponieważ nie ma zbyt wiele czasu, bo jest już trochę wieczorowa pora, a nie chcę tracić jeszcze dobrego słońca. Więc trochę czekam, jak nie wyjdzie, to idę dalej. Niestety posiedziałem trochę, zając się nie pojawił, ale za to nad głową przywitał mnie rudzik. Więc zrobiłem szybkie 3 zdjęcia i odleciał. Więc mam co mam i idę dalej. Jak słyszycie, ptaki ładnie śpiewają, wiosna się robi, więc sama przyjemność. Parę kroków napotkałem na fajną polanę pełną kwiatów. Więc sami zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Jak widzicie, ja ściągnąłem już strój maskujący, a to dlatego, że w lesie już jest ciemno. Więc stwierdziłem, że pospaceruję sobie ścieżką. Jest fajnie, przyjemnie. Udało mi się sfotografować sikorki i kieruję się w stronę auta powoli, ale jeszcze kawałek przede mną, więc może jeszcze coś uda mi się w ten przyjemny wieczór sfotografować.
Ale powiem wam, że przyszła ta wiosna, trochę cieplej się zrobiło i tutaj niedaleko jakiejś miejscowości w lesie jest strasznie głośno. Ludzie tak naprawdę głośno rozmawiają, drą się, psy szczekają. Więc chyba następnym razem będę musiał się oddalić gdzieś w dalsze rejony lasu, żeby mieć tą ciszę, spokój i możliwość zaobserwowania większej ilości zwierząt. Tak mi się przynajmniej wydaje. A wybrałem się tutaj, ponieważ nie miałem zbyt wiele czasu. Miałem takie jakieś 2,5 godziny, żeby pospacerować. Dlatego wybrałem się blisko swojego domu i nie oddalałem się za bardzo od samochodu. Udało mi się usłyszeć szczek sarny, dlatego podszedłem na najbliższą polanę i zobaczyłem, że pasą się dosyć daleko, ale jednak. I na koniec, jak już doszedłem koło samochodu, gdzie są stawy, udało mi się sfotografować kaczkę. I to będzie na tyle. Jeżeli Wam się podobał taki krótki odcinek, przyjemny, pokazujący budzącą się wiosnę, zapraszam do moich kolejnych odcinków. Więc jeżeli Wam się podobało, to subskrybujcie, komentujcie, a ja się z Wami żegnam i do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!